He, Ayrton Senna. He.
No.
Nie, no nie.
Snapchat dziewczyna Damiana. Dziewczyna Damiana wygląda przez okno, nie może się z nami ścigać. To Damian jedzie.
No nic. A co jeśli to jest fake? On właśnie wysyła snapa, żebyśmy my myśleli, że jest zajęta.
Wiesz, bo snapa zrobili wcześniej, ale wysłali dopiero teraz.
Tak, tak.
A, telefon był w skrzynce bez internetu takiej, nie?
Nie, po prostu mnie nie kliknie, nie wyślij.
<laughs>
A, a no tak, no.
A no tak, snapik się zapisuje. No tak, w sumie.
Wzięli taką, taki filtr jest, można sobie znaleźć, nie? Że bierzesz po prostu z rolki z telefonu i wysłasz jako snapa normalnego. To to odpalili.
Albo Damian napisał program na faście, który może symulować pory dnia.
No, to najbardziej.
No, student informatyki po
Najbardziej prawdopodobne.
Dobry projekt na studia akurat na wejście się popisać.
Kasprzaku.
Czy Damian w ogóle jest?
No.
Jestem.
No właśnie nie.
Jestem, akurat jestem.
No i Uhu.
Ej, powiem wam, że obejrzałem ten dokument o, o, o Kasprzaku i ta dziewczyna, co się...
Damian zjeżdżam na siódmym.
Ta dziewczyna, co się wypowiadała, że poszła na U W,
Na którym? Na którym zjeżdżasz?
Siódmym.
No to pastuszka.
tylko na nic związanego z informatyką.
Kurde, daj chwilę strategię, potem opowiesz.
Na, na, ger na germanistykę.
No, czyli musiała napisać maturę raczej tak średnio.
Marcin, na którym zjeżdżasz?
Na siódmym.
Dobra, dzięki.
<coughs> Daniel, na którym?
Co jest, żeby było za głośno?
A ty masz medy najpierw czy softy?
No.
Ja?
No.
Ja żółte mam.
A.
Daniel, na którym?
Ja sobie zmieniam, czekaj. Yy, na siódmym.
Ja chyba na ósmym Tomek, nie wiem, zjeżdżasz jak chcesz, mi to tam wiesz.
Ja na piątym.
Ja sobie szóste ustawiłem.
Szóste, siódme, coś takiego.
Ja jeden albo dwa później już nawet nie pamiętam.
Dobra. Niech się dzieje, kurwa, akcja.
O, ja zapomniałem, że startuję ostatni.
No to start.
Oj, oj, oj.
O,
Mm. O, siema.
Ale będzie kurwa śmiesznie.
nienawidzę, nienawidzę tej pozycji, bo nie widzę tych linii za innymi. Tak się startowało, X się puszczało, nie? Tak.
No, sprzęgło puszczasz jak jest. O, teraz.
Ten jak wystartował oczywiście.
Danielo jak rozjebał na starcie.
No już mnie strzelił.
O!
Kurwa Tomek!
No nie! Musiałem przyhamować.
Proszę mnie nie
Kurwa!
No zajechałeś mi drogę.
No bo mnie walnął Daniel wcześniej.
No, ta baluga teraz mi zajechał.
No bo mi...
Ja już mam dwa skrzydła do wymiany.
Oliver zaczął kurwa hamować, no.
Tak, bo ja jadę bezpiecznie, żeby właśnie uniknąć takiej sytuacji.
Ja mam już pomarańczowe, no.
Ale zresztą nie hamowałem za pierwszym razem tam, tylko zwolniłem.
Kubica, kurwa! Russell!
Jedź, Oliver, jedź.
Jadę, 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 daję gazu, spokojnie.
Ale unluku na tym starcie było. No tak.
Oj, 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 kurwa.
Za, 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 Oliver ten, za, za wcześnie.
No ja nie umiem inaczej.
Kurwa Daniel,
Jadę za blokadą
Ja
wracałeś na tor i prawie mnie skasowałeś.
drogową, której nie ma jak ominąć.
Marcin!
Sorry.
Kurwa, no i ja przez Marcina jeszcze dostałem, no.
Trzepnął mnie.
No czyż?
No ale ty mi zajechałeś drogę, więc jeden do jeden.
Dzieje.
Jak ci zajechałem drogę?
To gdzie w tym wszystkim Danielo?
No na sta- znaczy mówię o tym, z Dunku, że na stary, na pierwszym zakręcie.
Kto mi tu nie?
Dobra. Czekam na D R S-a, kurwa. Czekam na D R S-a.
Zmiana.
Ej, Zdunek. Chuj. A nie, to Mark.
Co się tam stało, że się Dunek tak wepchnął, no?
No Marcin.
Oliver!
Marcin taki agresywny, kurwa.
Przepraszam.
Na mordzie mi zahamowałem.
No i zbyt skasowany jestem, no.
Jeszcze trzy sekundy teraz zostały.
Ech.
<laughs> Przepraszam, się boję. <laughs> Daniel jeździ.
A no,
Tomek, ty zjechałeś do pitu.
Nie.
Okej.
Jestem dziewiąty.
Ale zjeżdżasz.
<laughs> No ja nie umiem jeździć.
Oliver, daj mi, kurwa, przejechać.
Nie ma opcji. <laughs> Pal się. Ja nie umiem jeździć.
Dobra, no to poleci bomba.
No to jest.
No to X D.
Dlatego wolę startować ostatni.
No ja startowałem ostatni, to gówno dało.
A.
Damian, trzeci jestem, z
Pachołek na środku.
Nice.
uszkodzonym skrzydłem.
No w dupie z tym wyścigiem.
Chcesz to wyjedź wcześniej może.
A, no zjeżdżasz. Dobra, to jeszcze sobie postoję.
Niż wcześniej.
Czemu co nie mogłem z kary odczekać, no?
Czemu ktoś się zatrzymał na środku toru?
Mnie skasowali na pierwszym.
Oj, tak, tak, być.
Myk!
No i kurwa Gasly'ego jeszcze zahamowałeś, no. Kurwa, jak w Mario, ty mi rzucasz takie muszelki do tyłu po prostu, nie?
<laughs> Ale zobacz, opłaciło się. Wyprzedziłem go, zniszczyłem mu skrzydło i nie dostałem kary, jest? <laughs>
Zaraz ci to samo powiem o tobie, kurwa.
Nie, proszę, nie rób tak, bo się popłaczę, przysięgam.
Chyba ze śmiechu, kurwa.
<laughs> Nie, ze śmierci. Tak się już rozwala o barierki.
Skrzydło ujebane, kurwa.
No nie umiem jeździć, no. <laughs> Dlatego
No to kurwa puść, a nie!
hamuję wcześniej, żeby na pewno się nie rozbić. Widzicie, wy robicie reakcję na ostatnią sekundę, a później nie macie skrzydeł. A ja piję Red Bulla, yes.
Jezus. Nawet Zdunka ładnie puściłem, wyjeżdżając, zostawiłem mu miejsca, to i tak mnie skasował, no.
Jak skasowałem? Gdzie?
No potem!
Niechcący.
Przecież przez ciebie spina złapałem i walnąłem ścianę.
A gdzie?
No, jak hamowałeś przy Danielu, bo się tam wepchnąłeś.
Na
A miejsce na to, że mniej więcej, bo hamowałem przy Danielu, to ja przez pół okrążenia.
Był zakręt w prawo. Daniel wtedy uderzył w spina.
Ja za Oliverem hamowałem, gościu. Ja zrobiłem zrzut, jak Oliver mi na mordzie zahamował na tej pół.
No, S. No bo ja lubię wcześniej sobie zahamować.
Usiadł na mordzie jak
Ale...
Się kurwa módl, żebym nie był przed tobą, ci zahamuję wcześniej, kurwa,
alternatywka.
<laughs> Nie, proszę, nie rób tego.
naprawdę. Się prosisz o test reakcji, kurwa.
Gościu. Lałem lefrek z chudego w byka.
To hamuj normalnie w zakręt, chudy byku.
Nie, nie umiem, bo się wtedy boję, że się nie wyrobię.
Ma ktoś już jakieś kary?
E, Kary nie, ale dwa ostrzeżenia.
A już mam trzy sekundy piękne.
Jeszcze D R S jebany złapał, no kurwa.
No ale że jest.
A czy jest Dunek bez?
Weź się wypierdol z tym tańcem, kurwa.
No i myk, trzecie miejsce. No ale że ja będę na podium, jak się nie rozwalę w międzyczasie?
No, no czwarty jestem.
<laughs> Co? Czyli szanse są zero procent mniej więcej?
Hm.
Na to, że się nie <laughs> rozdupię?
Potwierdzam, zero procent.
No zero procent, byczku. Nie no proszę, Norris, zrób coś pożytecznego i nie daj im przejechać. Bloks, gościu, daj kupię ci suba na streamie.
Kupić ci.
<laughs> Był u ciebie.
I dalej nie ma D R S-u, kurwa, naprawdę. Chore, kurwa.
Czyżby baget?
Nie, jeden zero cztery zero, kurwa, odstępy.
Ej, no wyprzedza mnie. We tam, gościu, idź, kup se śmiżek.
Dobrze, wypchnij go, kurwa, wypchnij Olivera.
Nie no. We młody, idź tam. Ale sportowa linia jazdy. Myk.
Ja bym tak samo skrzydła nie miał.
<laughs>
Dobra, już ciągnę od Norrisa, ciągnę od Norrisa.
Przepraszam. Chyba Norrisowi. Przepraszam, <laughs> to było niepotrzebne.
<laughs> Wszystko dla fejmu na Twitchu, człowieku.
<laughs> Normalnie wybić się.
Teraz się śmiejemy, potem zobaczycie, kurwa, jak będę trzepał hajs.
Normalnie.
I coś innego Norrisowi, no.
Chyba co innego.
Niestety jesteś z Polski, Zdunek, nic z tego nie będzie miało miejsca.
Yy, mówię po anglii, angielsku, anglansku.
A, Englando.
No.
Okej.
Englando, my friend?
Yy, jest, jest. Mucho grande English.
No jak ktoś się na pewno zorientuje, że jesteś z Polszy i nie warto w ciebie inwestować.
Gdzie nielegalne wyprzedzanie, kurwa? Utkaj kurwę. No już legalnie jest, już legalnie, no. Spierdalaj.
Ale driftem wjechałem w ten zakręt. Moje opony piszczą z bólu. Czy ty wyprzedziłeś Norrisa?
Tak.
<gasps> Ale gówno się odwaliłeś.
Chamsko mu się wpierdoliłem, ale wyprzedziłem.
Tak samo jak ja. A możesz mi podziękować, bo ja mu rozwaliłem skrzydło.
Ja też chyba.
<laughs> No i super.
<laughs> Bo mi się w bok wpierdolił.
Nie, no ale ty mnie teraz wyprzedzisz.
No nie wiem, skrzydła nie mam.
Zdunek, Zdunek, weź mnie nie wyprzedzaj.
Co? Nie.
Proszę. No co ja ci takiego zrobiłem?
Nie.
To, że cię zbrake-checkowałem tak ze trzy razy, to nic nie znaczy jeszcze.
Przez mojego teammate'a, to jakby tak pośrednio, kurwa. Jeszcze mnie to okej, ale Danielka? Co ci Daniel zrobił?
<laughs> No nic.
No właśnie.
No przepraszam chłopaki, ja się stresuję.
To jakbyś takiego małego, niewinnego zajączka, kurwa, zdeptał. No czemu? Po co? Co ci to dało?
Dobra, Zdunek, ale nie ma w ogóle się czym przejmować, ja i tak się rozwalę na wjeździe do pitu.
Kiedy zjeżdżasz?
Na ósmym okrążeniu.
No to cię złapiesz.
Słucham?
No nic. Yy...
Nie no, ale jak chcesz wjeżdżać za mną do pitu, to jak ja się rozwalę, to ty też postoisz.
To to mam mało czasu, żeby cię wyprzedzić.
Ej, Zdunek, zbliżasz się do mnie, czy oddalasz? O kurwa, zbliżasz się.
Yy... <laughs> No.
Ej, weź zahamuj. Zobacz, czy ci hamulce działają. Ja słyszałem, jak Jeff ci mówi, że średnio.
Spadek przyczepności.
Naprawdę, przysięgam ci, że przebitka była i ja słyszałem twojego Jeffa.
Tak. A to do mnie nie dotarł. Zły kanał wybrał na C B Radio.
Chyba tak. O kurde, ale gówno teraz odwaliłem. Nie lubię tego zakrętu. Nie proszę, zahamuj na chwilę. O, dzięki.
Okej.
Kierowca przede mną.
<gasps> Czy ty zjechałeś? Ale sraka w gaciach kropka p l.
Softs. Their tyres are five laps old. The time last lap was a one minute thirty-seven point nine. You're gaining by one tenth a lap. They have a time penalty of three point zero.
Damian, za co ty masz karę?
A, nieważne.
Jeff mi właśnie powiedział.
Myk, drugie miejsce!
Trzecie.
Wystarczy teraz tylko nie zjeżdżać i dostać dyskwalifikacji.
Trzecie.
Ej, dobra, zeskrinujmy to i róbmy już z tego punkty, co? Proszę.
Znaczy, jak dla mnie to okej.
<laughs> No, dla mnie też.
Dla mnie też.
A, i drugi Mercedes, to my mamy które? Drugie i piąte miejsce.
Quick tyre update for you.
Nie, czwarte.
Everything's looking nice and tidy on our end.
Piąte.
Let us know if you start to feel any issues.
Piąte.
A, no piąte, przepraszam, nie umiem liczyć. Zdarza się. Nie no, ale że Mercedes box.
Lewej jadę, Zdunek.
Tomek?
Ja?
Oliver był dużo przed tobą?
Na dupie mu siedziałem.
A, czyli wyjedziemy przed nim, dobra.
Nie no, jak przede mną?
Tak.
No bo wyścigu mamy szybsze tempo, jak nas nie blokujesz.
Na którym zjeżdżasz do pitu?
Ja?
Nie, mój teammate.
A.
Na tym.
A, okej. To ja zjadę na następny. O Jezu, ale to gównianie zrobiłem.
We're boxing this lap. Give us the best in lap you can.
Damian, ja na tym zjeżdżam, ok?
Dobra, spoko, ja chyba mam następne, o ile dobrze pamiętam.
Dobra.
Danielo, łapiemy boty?
Tak.
Dobra.
Teraz wjeżdżają.
We've been awarded a time penalty.
Jak nie, nie, czekaj, boty na, na, na ósmym chyba zjadą.
That will go against our finishing time at the end of the race.
Czekaj, czy Marcinek i Daniel są pierwsi i drudzy?
Damian.
Gość.
Damian
Damian, w sensie?
Damian, Daniel jest ze mną.
pierwszy, ja drugi.
Nie no, co to ma znaczyć?
Ja musiałem na drugim kółku skrzydło zmieniać.
<laughs> Z góry przepraszam, <laughs> że tak powiem.
Fuck.
Nie no proszę, dajcie mi dojechać, jest Dzień Dziecka. <laughs> No co?
No to dojedziesz tylko za nami.
Wyglądam najmłodziej <laughs> z nas wszystkich. Proszę was, nie bądźcie tacy.
Remember, box this lap. Keep an eye on your distance to the speed limit line as you approach and make sure you don't speed.
Przysięgam, że jak się rozbiję na wjeździe do pitu, to refunduję tę grę. A nie, kupiłem przez ten.
Już nie możesz, dużo godzin.
Fuck.
No i też.
No to gówno. To sprzedaję konto Steam. Yesa.
A teraz zjeżdżam, Marcin. Znaczy na następnym.
Mhm. No kurwa, serio pięć C, ja.
No nie wiem, Zdunek, ja go chyba nie capnę.
Próbuj.
Nie no, że straciłem...
Ja przeleciałem, przepraszam. Nie zdążyłem już wyhamować. Je- Jedziesz, Zdunek?
No wepchnę się, no.
Dawaj, ty go wyprzedzisz.
Uch, uch, ale blisko było.
No, a to ja już wiedziałem, że tak będzie.
<gasps> O kurde!
Już zrobiłem tyle.
Oni to tak szybko zrobili?
To.
No.
O, ale jestem debilem. <laughs> Stałem i czekałem, kiedy mnie wypuszczą, a tu już zielone było <laughs> światełko. <laughs> No to trochę gówienko odwaliłem teraz. Dobra, wymuszam na bezpieczeństwo, jest?
Sekunda pięćdziesiąt dziewięć tysięcznych, serio.
Wyjechałem czwarty, ale jeszcze boty nie zjeżdżały przede mną.
O Jezu, Piotrek!
McLareny.
Sorry, Zdunek, przepraszam,
Brawo, ty.
Nie wypchnąłeś mnie, nic mi nie zrobiłeś.
ale... Nie, dobrze. Przepraszam, Zdunek, będę za, za wcześnie na zakrętach hamował, ale inaczej nie umiem.
Teraz to już przed tobą jestem, to możesz sobie gadać.
Ja jestem za tobą.
A, no to ktoś za mną. No to Daniel, znowu cię przepraszam, Daniel, w takim razie.
Daniela masz.
<laughs> Przepraszam, Daniel.
Oj.
Zbiduj napada guzik, po prostu przepraszam. Nie będziesz się odzywał, po prostu klikasz B, przepraszam Daniel, przepraszam Daniel.
<laughs> Chyba tak zrobię bez kitu.
Plus one lap of
Masz Oliver jeszcze jakieś kary?
O kurde, ale...
fuel target plus
Ja nie, nie mam żadnej.
Co ty mocny?
A jakim cudem my potraciliśmy tyle pozycji? Kto tam jeszcze przejechał? Czy ktoś przejechał nie biorąc pitu jeszcze po prostu?
Y, dwa McLareny.
A, czyli oni będą jeszcze pitować.
A,
No teraz pitują.
Czyli my odzyskamy tę pozycję.
a, ty będziesz
Mhm.
Pewnie tak.
tu piątym, ja będę tam na szóstym.
Nienawidzę tego zakrętu, przysięgam. Widać, że go Ruscy robili.
Te McLareny oba naraz zjechały, to się zablokują jeszcze.
No chyba, że mają dobry pit stop.
No nie wiem, byczku, no nie wiem.
We have five laps of fuel remaining.
Nie no, Daniel mnie wyprzedza.
Muszę cię wyprzedzić, z prawej cię
No jedź, jedź.
eleven point one seconds.
A, z prawej, okej. To jedź.
Ja, było ciężko. Jeszcze cię chyba dotknąłem.
Nie, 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 ani troszeczkę. <laughs> Bo zahamowałem wcześniej. <laughs> Ale ja się będę bał ciebie teraz próbować wyprzedzić.
No to nie próbuj.
Abym chciał. <laughs> Nie no, jak nie próbuj.
To się broń przed McLarenem.
No, albo na prostej próbuj.
No to...
Znaczy na prostej i tak mnie przegonisz, no trzysta procent.
I am boing się so much, że rozwalę Daniela.
Trudno.
Bardziej się boję, że rozwalę kogoś niż się. Ty, jaką wypłatę mają kierowcy e, formuły?
Chuj.
Okej.
No trochę.
<laughs> Okej, dziękuję. Jest taka fajna robota, jeszcze im płacą.
Taka fajna, taka fajna, potem wyobraź sobie Japonię w deszczu, człowieku.
A potem wyobraź sobie wypadek śmiertelny S.
No. Wpierdalasz się w drzwi, siema.
A wiesz, że w każdej robocie możesz zginąć?
No, w froncie może kopnąć jako informatyk.
No nie, jak się wszystko... Nie, no jak masz... Hmm, czekaj, nie, wymyślę, wymyślę taką robotę, że nie da się zginąć.
Z piętrem.
Śmieć.
O.
Co? No dobra, ale każda robota ma jakiś procent ryzyka zawodowego, tak? W formułce na pewno jest większy niż jako bibliotekarz.
No tak. No tak. No tak, ale...
A za codziennie ryzykuje życie.
Safety car, safety
Co?
Oho!
car. No overtaking.
O,
Oho!
Reduce your pace.
co się stało?
Keep your delta number positive as we form up.
Kto się rozwalił?
Okay, slow down, slow down. Your delta is negative, which means you are too fast. Reduce your pace.
Nie no, wszyscy jadą u mnie.
O co chodzi?
No właśnie.
Bot?
Bot wjechało?
<laughs> Nie, kibic się wywalił na tor, mówię wam.
Kurwa no. Ty, no serio.
<laughs> No.
Tak? Wiewiórka przebiegła chyba.
Nie, mewy, mewy, mewy.
Była żółta flaga, nie wiem, to chyba tylko
Dziki świszcz siedział. Dziki świszcz.
No lol, no mam takie tempo super. Tak sobie odjechałem.
No i
O Jasio. Taką sobie przewagę zrobiłem.
ja nadlatuję na ten wyścig.
No, kicha.
Jak tu teraz na trzy sekundy uciec Oliverowi?
Ale dobra, będzie safety car jeszcze przez dwa
<laughs>
Gap behind is sixteen point two
okrążenia. I my
A ja cię nie
seconds.
ostatnie
mogę dogonić,
They're on
okrążenie
Daniel, bo sobie
softs.
będziemy jechać.
wstawiłem na ubogie i tak cię nie mogę dogonić.
Tyres are four laps old. The time last lap was at one thirty-seven point four.
No ja muszę trzymać, no musimy trzymać tempo, no.
Nie wiem, w ogóle powinno być coś takiego, że faktycznie też na tych wyścigach automatycznie im się ustawia tempomat odgórnie, żeby nie mogli tak dojeżdżać blisko siebie, tylko żeby się kontynuował wyścig w takiej formie, jak był.
Było za łatwe, no.
Drop your speed. Our delta is too low and we risk a penalty. Slow your pace immediately.
Zmniejsz deltę? No zmniejszam, sorry.
Przepraszam.
Kurde, zostało mi pięć sekund w pewnym momencie.
Tak? <laughs> Aż tak gdzieś podjechał?
There's three laps of fuel remaining.
Tak.
Nie, ja bezpiecznie jak widzę, że jest jakiś prompter na czerwono, to od razu hamuję, wyłączam samochód.
Dobra, i gonimy już bez delty.
Marcin, spory odstęp.
Mhm.
Szkoda wyścigu.
Znaczy, ja i tak nie będę drugi przez tego safety cara, bo mam osiem sekund.
Nie podjedź blisko, paliwo oszczędzisz.
No, uciekniesz. Zdunek też pewnie ma jakieś kary, tylko on się nie przyzna.
Nie.
Chcę sobie rzucić bogate, jak mam dwa siedemdziesiąt sześć na plusie?
Tak, tak.
Tak, oj tak.
O, to jest.
Jak chcesz, Marcin, możesz dać kierowcę za tobą, to ci powie o karach, nie? To
No wiem, ty, wiem.
możesz sprawdzić Damianowi.
Znaczy, na poprzednim kółku mi nie powiedział akurat o tym.
Czemu już nie ma w ogóle tankowania na wyścigach?
The gap behind us is six point
Bo niebezpieczne.
Bezpiecznie.
four seconds.
Okej.
They're on old softs. Their tyres are five laps old. The time last lap was a one minute fifty-three point one.
Zdunek spory odstęp, przypominam.
Się okaże, że Oliver wygra, jak wszyscy mamy kary.
Nie no, nie ma opcji.
A Damian ma karę jakąś?
trzy sekundy.
Tak.
Ale to były najpiękniejszy prezent.
Oj, oj, oj.
A, ja was nie mogę przejść.
Zdunek ma?
Nie mam.
Nie, nie ma.
A, no to jesteś pierwszy.
Ej, mogę sobie wrzucić bota?
Mamma mia.
A ja sobie wrzucę bota, bo się boję.
Ta, bota ty.
<laughs>
A, powiedzcie, jak będzie zjeżdżał.
Okay, let's get ready to go racing again.
O, zjeżdża, zjeżdża, na tym okrążeniu zjeżdża.
The safety car is in this lap.
No to co, Damianko,
Tak, tak.
When the field accelerates,
uciekamy.
O kurwa, ekran mi się pomarańczowy zrobił, ten jebany filtr do oszczędzania wzroku.
remember, there is no overtaking until the green flags.
Ej,
Safety car in this lap.
Uwaga. No teraz wolno będzie w chuj.
Sawal twoim procent. Właśnie widzę.
No, szybciej.
Dwudziesta pierwsza.
Uwaga na tym tutaj, na tej górce.
O Jezu.
Tak, tutaj bardzo uwaga.
Ja tak zahamuję Sainzowi przed nosem, żeby mu zniszczyć skrzydło. Co wy na to, panowie? O Jezu, aż tak wolno?
No, musiałem również hamować.
No.
O, safety car.
No, on zjeżdża.
A no tak.
Ciekawe, ile dostaje kierowca safety cara wypłaty.
Chuj.
<laughs> Musi zapłacić, żeby się przejechać.
Okay, clear.
Wróć do pełnej prędkości.
Kurwa, ale jak ten ekran jest pomarańczowy? Ty jakbym w zachodzie słońca jechał być.
<laughs> Normalnie kraj.
Puścisz mnie na następnej prostej na tym zakręcie na łuku? Żebym mógł uciec?
Kurna. No i kolejne trzy sekundy, już mam sześć. No nie.
Arka znowu dało na awk. Arek nie słyszy, co
Znowu na
Zaraz,
mówicie teraz.
dziesiąty.
zaraz, po tej prostej.
Znowu będę dziesiąty albo co. Oj, przepraszam.
You've been awarded a time penalty for that last incident.
Dojedź teraz, do prawej.
Czemu za McLarenem nikogo nie ma?
To też pojadę.
Dobra, to będę... Kurwa. Siódmy.
Daniel, co to było?
Zagapiłem się na... bo patrzyłem się na górną tabelę. Gościu, i tak jesteś przede mną. Teoretycznie. A ja mam już sześć sekund.
Nie no, musiałem się rozbić.
Hmm.
<laughs> Da się zrobić.
Bo chciałem Alka wyprzedzić, przyhamowałem i nie bardzo.
Posejdonie. Posejdonie, dawaj deszcz. Da, i oba Mercedes się rozwalają. I wtedy budzi się z Binala.
Spoko.
Mokry sen miał. Nie.
Ja na Rosji zawsze miałem kary, ja na Rosji nie potrafię czysto przejechać. A Alek jest tak dobrym kierowcą, że on zawsze bez kary jedzie. Alek jeszcze na podium wyląduje. Tylko musi trzymać dobre tempo.
This is your final lap. Final lap of the race. Gap to teammate behind is one point seven seconds.
Nie, mam to bogate paliwo i tak czy jakoś nie mogę dogonić. Czy ty też masz po prostu, wszyscy mają.
Też mam bogate.
Bo skasowałem kwiata.
I co, safety carek jest?
No i kolejne trzy sekundy za to, no jest.
We've been awarded a time penalty.
O, mój wujek chyba wrócił ze wsi.
We'll go against our finishing time at the end of the race.
Kury piejo?
Nie, nowy motorek jest.
O kurde.
No.
Aż tu słychać, ale fajnie pierki.
O.
Tak, kupił sobie Harley'a, tylko jakby, w sensie, że Harley Davidson, tylko taki sportowy. Ale brzmi jak Harley normalny, nie?
Ile masz, Oliver, do McLarena sekund?
Nie wiem, nie mam pojęcia.
Się zapytaj.
Nie chcę, bo się zagapię i rozpierdzielę.
No głosowo.
<laughs> Nie chcę.
No nie, kurna, wyląduję na siódmym, no. A już mnie ślizga. Opony po trzydzieści.
Ja też strasznie.
Mnie też.
A tylko ja jadę na tych kółkach od drugiego okrążenia.
U.
U.
No dobra, Zdunek niestety.
No Zdunek gratuluję.
Ja.
Chłop co zrobił!
Zdunek wygrał.
Chłop co zrobił! <laughs>
Zdun, Marcin czwarty, ja pewnie siódmy. Szósty.
Nie, piąty, bo mam tyle kar. No nawet
Siódmy.
Czwarte miejsce!
szósty.
Jezu, jestem z siebie dumny, co prawda czyimś kosztem, ale still.
Jedna dziesiąta do Marcina.
Przynajmniej najszybsze okrążenie.
Jedna dziesiąta do Marcina.
Marcin szósty.
Ja pierdzielę.
Z wieczorek też w punktach.
Tomasz Botlem trzysekundowa kara za ścinanie.
Nie jedziemy, nie, nie, nie jedziemy dwóch meczy.
Dyskwalifikacja.
Wykluczenie.
Dwa mecze jedziemy, czy jak?
Ja mogę jechać.
Trzy!
Ja odpadłem.
A.
Sorry.
Czemu?
Już po tym idziesz teraz?
No, no teraz idę.
No trudno.
Jezu.
A taki mam humor dzisiaj na wyścigi, no.
Piąta jest.
No ja też.
No to można się pościgać, tylko nie na punkty.
Adrian Wiązowski wysłał snapa.
Nie no, no nie na punkt.